Robiąc ostatnio porządki w elektronice u rodziców, przypomniała mi się zabawna historia. Lat temu chyba z 15 ojciec mój, tak jak każdy szanujący się hurtownik, kierownik, prywaciarz, badylarz, mikroprzedsiębiorca, brygadzista i taryfiarz w tym kraju, był szczęśliwym posiadaczem Motorola V-ki, kultowego wówczas modelu telefonu komórkowego Motorola Razr V3. Dla gimbusów to taki wysadzany diamentami iPhone X w oczach panów z wąsem z początków tego wieku. Jako wierny fan pan marki, miał już chyba trzeci taki sam model, w tym jeden złamany w pół po wjebaniu nam bramy przez Neuville'a w meczu z Niemcami w 06, tatko mój został uhonorowany przez RGSM przywilejem otrzymania specjalnej, spersonalizowanej tylnej klapki do ukochanego atrybutu każdego o wyglądzie Jerzego Engela z dowolnie wybranym wygrawerowanym napisem. Pamiętam ten wzrok, jak stoi rano w kuchni w swojej dżinsowej kurtce z kubkiem neski w dłoni, z delikatnym uśmieszkiem wpatruje się zamglonym spojrzeniem we wschodzące słońce, wyobrażając sobie, jak Januszom w robocie spadają półbuty z wrażenia. Gdy w końcu nadszedł dzień odebrania przesyłki z kodem logowania do specjalnego portalu, ojczulek zagonił mnie czym prędzej przed kompa i sam gdzieś zniknął. Patrzę, a gość targa z piwnicy jakąś zakurzoną księgę z paremiami łacińskimi i zaczyna recytować. Tato, tato. Pozwól, że ci przerwę w tym momencie. Tu jest 14 znaków do wykorzystania. No i się zaczęło. Kocham Graszkę. Whisky moja żono. Wile kulfide. Ksywa z wojska. Znak zodiaku. Piwo to moje paliwo. Cytaty z psów. Cytaty z Kilera. Rymowanki o teściowej. Forza supraślańska. Bij Grajewiaka. Rambo 3. Carpe diem. Jeśli nie możesz mnie znieść, kiedy jestem najgorszy... Nie no, żartuję. Podjęcie tak strategicznie istotnej i co najważniejsze nieodwracalnej decyzji zajęło mu chyba z 2 tygodnie. W końcu ostatniego dnia promocji zagoniłem tatę przed kompa po ostateczne rozwiązanie kwestii fałkowskiej. Ojciec, decyduj się, bo zaraz klapki w ogóle nie będzie, a ja ten 26-cyfrowy kod logowania znam już na pamięć. Tatko postawiony na rozdrożu życia podjął jedyną słuszną decyzję. Andrzej.